W naszych kochanych rzędach robimy tak. Straszymy partnera. Kouchigari, dochodzę nogą, kouchigari i zashibari. Kouchigari i zashibari. Teraz tak, rozwijmy to na elementy. Kouchigari jest to takie rozbijające, żeby spowodować, żeby się cofnął. Cofnął się i teraz trzeba tą nogę pójść do niego, żeby on dostawiał nogę. Bo jak zostanie z nogą, no to wiadomo, on musi dostawiać nogę, bo musi zrobić następny krok. Kouchigari. Ręka ta ściąga tu do swojego boku. Prosty ruch. Ściągamy do swojego boku. Wyrzynamy. Też w tych pięciu rzędach sobie ćwiczymy. Zaczynamy.